Andrzej, wiele gwiazd zdecydowało się na przekazanie organów po śmierci. Jaki ty masz do tego stosunek?
Zdecydowanie tak, mam w swoim portfelu, choć o, to jest dobra podpowiedź. W aplikacji mObywatel powinna znaleźć się taka krateczka, taka zgoda na pobranie narządów i to jest, teraz mi to przyszło do głowy, to jest idealny pomysł, bo dzisiaj już nie nosimy dowodów.
Mhm. Ty podsuwasz pomysł państwu, tak? Bo tego nie ma, czy jest?
Tego nie ma, tego nie ma.
A powinno być, Andrzej Piaseczny powinien być tutaj pionierem w tym wszystkim.
Powinno być. Zdecydowanie tak, dlatego że już w tych czasach mało kto z nas nosi dowód, prawo jazdy i tak dalej, portfel przy sobie, bo wszystko załatwia się telefonem, więc tego rodzaju podpowiedź byłaby chyba tutaj dobra.
Mhm.
Ja jestem absolutnie na tak. Jesteśmy tylko kupą myślącego mięsa i jako takie służmy nawet kiedy nas już nie będzie.
Dobra, a dlaczego się na to zdecydowałeś? Bo niektórzy są, wiesz, stanowczo nie. Może i twój głos ich przekona.
No tak, ale to zwykle są emocje. Kiedy pytasz bliskich na przykład osób, które odchodzą, które...
Ale ja mówię o osobach, nie? Że ty też za życia możesz podjąć, możesz się zrzec i powiedzieć, że nie chcesz, żeby zostały wykorzystane.
Mhm, rozumiem.
Dlaczego ty się zdecydowałeś? Jakie były przesłanki?
Aha, no wiesz, no, <laughs> to jest absolutnie jasne, jeżeli komuś mogę uratować życie, albo przynajmniej podreperować życie, no to wiesz, to jest element mojej moralności nawet, czynienie dobra po prostu, tak?
Mhm.
Mało tego, mam gdzieś tam w dalszej rodzinie taką sytuację, czy taką historię, że jeden z moich kuzynów przez 2 lata czekał na serce i to serce dostał. Więc no, to w ogóle nie ma pytania żadnego. To jest absolutnie naturalne i wszystkich, niezależnie od tego, czy mnie lubią, czy nie lubią, namawiam do tego, żeby, no kurczę, no przecież jak nas ma nie być, to nas nie będzie. A jak będziemy gdzieś indziej, no to na co nam te, za przeproszeniem, członki?
A jaka jest twoja wola? Chciałbyś być skremowany?
Ale idziesz w to już w ogóle takie.
Ja muszę wiedzieć, Andrzej, muszę wiedzieć.
<laughs>
A kto rodzinie przekaże, kto powie?
Nie, nie. Aha, i chciałbyś, żeby z pomponika się dowiedzieli, czy mam być skremowany.
I ja przyjdę.
Poczekaj, ale dobra, ale ustalmy, że czekamy jeszcze, że tak powiem, z tym procesem, dobrze?
To już ostatnie pytanie tego typu. No. O, czy jasne, że tak?
Że to jeszcze nie teraz jest i że planujemy dobre, długie życie planujemy.
Ja po chwili ostatecznej dopiero im powiem. Bo ja na przykład bym chciał, jak najbardziej. Jestem za.
Myślę, że to jest już uniknione, że jest nas tylu na świecie, że...
Nieuniknione.
Ja przepraszam, oczywiście nieuniknione. Już wiesz, czekam na ten werdykt publiczności, mi się miesza w głowie.
Ja też się stresuję.
Chyba tak, chyba tak. Myślę, że tak.
Chciałbyś.
Tak, chyba tak.
Dobra, i mam wszystko. Sezon ogórkowy zażegnany. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w finale.
Dzięki.